Raport badawczy, stacja Coralisk. Autor doktor Trinity Havoc. Badania nad Xenomorphocerus Atroxis. Pierwsze dni obserwacji nowego organizmu dały jasno do zrozumienia, że połączenie matrycy genetycznej ksenomorfa z materiałem nosorożca oraz katalizacją przez substancję black goo nie jest procesem tworzenia zupełnie nowej gałęzi ewolucyjnej. Black goo działa jak rodzaj czarnego katalizatora, który nie tyle scala D N A, ile zmusza je do przyspieszonej adaptacji. W efekcie uzyskaliśmy istotę, która nie przypomina żadnego znanego gatunku, a jej fenotyp jest mieszaniną surowej siły i drapieżnej funkcjonalności. Organizm osiąga rozmiary zbliżone do masywnego byka nosorożca. Jednak jego masa rozłożona jest inaczej. Zamiast ciężkiej bryły mamy tu sprężystą, elastyczną sylwetkę. Skóra ma barwę grafitowej stali, porowatą i połyskującą jak naolejony chityn, co sugeruje zarówno odporność na uderzenia, jak i zdolność rozpraszania ciepła. Kończyny przednie zachowały kształt zbliżony do ziemskiego pierwogenu, lecz wydłużone palce zakończone są sierpowatymi pazurami. Na pysku wykształcił się róg, jednak nie przypomina on kostnego wyrostka. Jest to bardziej organiczna klinga o strukturze przypominającej skamieniałą żywicę, którą hybryda wykorzystuje do rozrywania przeszkód, a nie do taranowania. Najbardziej niepokojące pozostaje zachowanie. Ksenomorfy znane są z instynktownego podporządkowania się królowej, ale w tej hybrydzie ów instynkt jest rozszczepiony. Stworzenie wykazuje impulsy stadne, niczym nosorożec. Jednak zamiast szukać przywódcy, reaguje na pola feromonowe w sposób nieprzewidywalny, jakby stale kwestionowało hierarchię. W warunkach izolacji zachowuje pozorny spokój, lecz wystarczy nagły dźwięk, by wpadło w rodzaj transu bojowego. Ruchy stają się wtedy błyskawiczne, a ataki skierowane nie tylko na zagrożenie, ale na każdą istotę w zasięgu. Zjawiskiem wartym odnotowania jest także tempo regeneracji. Rany cięte i postrzałowe zamykają się w ciągu minut, co wskazuje na rolę black goo w permanentnym resetowaniu komórek. To czyni organizm niemal niemożliwym do trwałego unieszkodliwienia. Doktor Trinity, Havoc Coralisk, orbita nad Xenomorph Prime.